Kto prowadzi bloga krócej niż jeden rok? Okej.
Spotkaliśmy się dzisiaj na warsztatach dla blogerów, ale nie tylko dla blogerów, także dla osób, które chcą pisać kiedyś bloga, czytają blogi, chcą się dowiedzieć, co w blogosferze piszczy. Będziemy rozmawiać o trendach, o tym, co w blogosferze jest ważne, w którym kierunku ona zmierza, jak się rozwija, a także będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób warto nawiązywać relacje z potencjalnymi marketingowcami, marketerami, sponsorami i jak pozycjonować swojego bloga, żeby był fajny, ciekawy i żeby mógł się wypromować w sieci.
Dla mnie dzisiejszy bloger to jest właściwie taki aktywny internauta, producent treści. Kiedy blog się rozwija, kiedy zaczyna coraz mocniej funkcjonować, coraz dłużej, staje się pewnym towarem na rynku, czy chce, czy nie chce. I dostaje różne pytania, odpowiedzi, różne pokusy finansowe, sprzedaj się, zaprosimy cię na imprezę, napisz o naszym produkcie. I tutaj musi sobie odpowiedzieć na pytanie, kim chce być. Czy odciąć się w ogóle od działań komercyjnych, czy też jakoś ustalić sobie swój własny regulamin współpracy.
Czy poświęcanie czasu na tworzenie tych treści, które są unikalne, ale z drugiej strony dosyć mało spotykane, wiąże się z tym, że ktoś musi za to płacić. Jeżeli nie płacą czytelnicy poprzez wpłaty za pomocą comiesięcznej dotacji, no to muszą płacić reklamodawcy. Innego modelu na razie nie wymyślono.
Zawsze będą pojawiały się pewne pytania, które będą dotyczyły chociażby właśnie zarabiania, dlatego że blogi pełnią różną funkcję dla różnych blogerów. Dla niektórych będzie to po prostu forma ekspresji siebie, a dla innych będzie to forma zarabiania pieniędzy. Niektóre duże blogi, chociażby kulinarne, są wręcz platformami, są sposobem utrzymania się pewnych osób, czyli tam pieniądze są czymś naturalnym i współpraca z markami jest czymś naturalnym. Znowu na drugim biegunie mamy blogerów politycznych, dla których przede wszystkim największą wartością jest niezależność.